Szanowni Państwo, dzień dobry. Jesteśmy dzień po ogromnym wydarzeniu, które przeszło ulicami Warszawy. Tak naprawdę przeszło tuż obok ulicy, przy której się znajdujemy, ulicą Świętokrzyską. Przeszło milion osób uśmiechniętych, kolorowych, z serduszkami, którzy wspaniale spędzili ten czas w stolicy. Dlatego dzisiaj jesteśmy tutaj z Państwem, żeby im za to podziękować, ale też opowiedzieć troszeczkę o kulisach. Dlatego jest ze mną Marcin Kierwiński, Monika Krzepkowska, Jan Grabiec i ci wszyscy, którzy są na drugim planie, a jest Ola Gajewska, ci wszyscy, którzy są na drugim planie, ale równie ważni. Dlatego też im oddaję głos i dowiedzą się Państwo, jak to było zorganizowane i bez kogo nie mogłoby się to wydarzenie odbyć.
Pani dyrektor?
Dzień dobry Państwu. To wydarzenie, które wydaje mi się, że dzięki niemu i warszawiacy trochę poczuli, że jesteśmy bliżej wyborów i warszawiacy nam, mam nadzieję, tą dezorganizację miasta i utrudnienia wybaczą. Odbyło się dzięki ciężkiej pracy cichych bohaterów, czyli naszych wolontariuszy. Do Warszawy zjechało już w sobotę ponad tysiąc osób i bardzo wspomagali i przejście marszu, i przygotowanie sceny początkowej, sceny końcowej. Bardzo nam pomogły służby miejskie, dzięki którym nie udałoby nam się w taki sposób przeorganizować Warszawy. Chciałam podziękować, wykorzystując ten moment, również warszawskiej policji, która wspomagała nas w zakresie zabezpieczenia i bezpieczeństwa uczestników marszu. I myślę, że, że tacy cisi bohaterowie nie mieliby okazji stanąć, w sumie tutaj część z nich tylko jest. Należy im się wielkie dziękuję i mam nadzieję, że też warszawiacy dzięki ich wsparciu i zaangażowaniu mogli przeżyć ten dzień w fajny sposób. Dziękuję bardzo.
Panie rzeczniku?
Tak. Ja chciałem serdecznie podziękować przedstawicielom wszystkich mediów, którzy starali się w tych bardzo trudnych warunkach relacjonować to, co się działo na ulicach Warszawy. Eee, wiemy, że tematem dnia była wczoraj liczba uczestników marszu. Wiemy, że tych uczestników było ponad milion, to potwierdzają wszystkie źródła. W związku z tym chciałem też bardzo serdecznie podziękować Komendzie Stołecznej Policji, policjantom za zdementowanie tych nieprawdziwych danych, które pojawiały się wczoraj w przestrzeni publicznej. Otóż Polska Agencja Prasowa i T V P podały nieprawdziwe informacje o tym, że rzekomo policjanci naliczyli sto tysięcy uczestników. Rzecznik komendanta zdementował te informacje. Policja podała, że nie liczyła uczestników marszu, nie podawała żadnych danych. Te dane, które pojawiły się w P A P-ie, w wiadomościach T V P są danami, danymi fejkowymi. Bardzo proszę, żeby się do nich nie odwoływać, bo nawet policja uznała, że to nie są prawdziwe dane przekazane przez policję. Tak więc bardzo proszę, żeby, żeby te, te fałszywe informacje, te fejki zostały wyeliminowane z obiegu. Wzywam też Polską Agencję Prasową i T V P, które stały się teraz orężem kampanijnym PiSu, Żeby no przynajmniej w sprawie faktów, przynajmniej w sprawie tej podstawowej liczb nie zakłamywały rzeczywistości, bo to urąga tradycji tej firmy, tej instytucji, jaką jest Polska Agencja Prasowa, ośmiesza tę instytucję na świecie. No przecież powinny zostać jakieś rzeczy poza sporem politycznym. Niestety dziś nawet Polska Agencja Prasowa jest narzędziem e, kampanijnym PiSu. To pewnie się zmieni, ale niestety dopiero po piętnastego października dołożymy starań, żeby tak było, żeby znowu Polska Agencja Prasowa nie okłamywała mediów, nie okłamywała opinii publicznej w Polsce, ale przedstawiała prawdziwe dane. Zresztą podobna sytuacja miała miejsce po czwartego czerwca, możecie Państwo sprawdzić. Wówczas też P A P podała nieprawdziwe informacje, policja je wtedy dementowała. Podobnie ma to miejsce teraz. Mam nadzieję, że to, to nie wpłynie na obraz tego marszu, bo naprawdę było to ogromne święcie, święto milionów Polaków i tego ponad miliona tutaj na ulicach Warszawy i tych milionów, które uczestniczyły w tym marszu sercem, przed telewizorami, przed telefonami, przed ekranami komputerów i, i trzymały kciuki o to, żeby ten marsz się udał i o to, żeby przede wszystkim udało się to, co ma się wydarzyć piętnastego października, czyli wielkie zwycięstwo tych, którzy mają Polskę w sercach i którzy kochają Polskę i którzy chcą, żeby w Polsce zaszła pozytywna zmiana i żeby ta atmosfera marszu towarzyszyła nam wszystkim w Polsce, a nie tylko w czasie tego święta, jakim jest marsz. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, to z całą pewnością było największe wydarzenie polityczne ostatnich trzydziestu lat. Na zaproszenie Donalda Tuska przyjechali tu ludzie z całej Polski, przyjechali ludzie uśmiechnięci, otwarci, tolerancyjni, ci wszyscy, którzy chcą realnej zmiany w Polsce. Bardzo im za to dziękujemy, moi drodzy, dziękujemy, że byliście z nami. Jesteście fantastyczni, naprawdę czujemy tą gigantyczną energię, którą wczoraj na ulicach Warszawy pokazaliście. Ta impreza, to wielkie wydarzenie nie mogłoby się odbyć rzeczywiście bez tych ludzi, którzy stoją za nami. To tylko ci, którzy byli liderami poszczególnych odcinków, ludzie, którzy pilnowali czoła marszu, ludzie, którzy zapewniali bezpieczeństwo wszystkim uczestnikom tego marszu, ludzie, którzy odpowiadali za odbiór autokarów, obsługę, wyjazd potem tych autokarów. Wszystko poszło bardzo, bardzo sprawnie. Jak Państwo możecie zauważyć, nie było żadnych incydentów. Na trasie marszu byli tylko uśmiechnięci ludzie, ludzie, którzy w sposób pokojowy, obywatelski demonstrowali swój sprzeciw przeciwko temu, co robi PiS, ale przede wszystkim demonstrowali tą gigantyczną siłę społeczeństwa obywatelskiego. Wczoraj było nas ponad milion, za dwa tygodnie będzie nas dziesięć razy więcej. Jestem przekonany, że siła oddziaływania tego marszu da energię całej opozycji do tego, aby te wybory piętnastego października wygrać. Raz jeszcze bardzo dziękujemy wszystkim, którzy byli wczoraj z nami, wszystkim, którzy byli zaangażowani w organizację tego marszu, wszystkim, którzy pomogli dostać się tutaj Polakom do Warszawy, wszystkim, którzy sprzątali po tym wydarzeniu, którzy Organizowali niejako przywrócenie normalnego funkcjonowania miasta. Naprawdę jesteście fantastyczni, naprawdę to był wielki zaszczyt, żeby mogliście być z nami, że my mogliśmy być z wami. I to jest gigantyczna, gigantyczna energia, która zostanie spożytkowana, aby piętnastego października przywrócić uśmiechniętą, demokratyczną i tolerancyjną Polskę. Pani poseł?
To ja tylko na zakończenie powiem, że mówiliśmy, że mamy milion powodów, żeby wyjść na ulicę i wczoraj ten milion stał się rzeczywistością. Wielkie podziękowania dla wszystkich, którzy przyjechali do Warszawy. Wielkie podziękowania dla wszystkich organizatorów, dla wszystkich, którzy dbali o nasze bezpieczeństwo, o pokojowy przebieg tej wspaniałej imprezy, która miała miejsce w Warszawie. Mieszkam tu od urodzenia, ale takiej eksplozji pozytywnych emocji nie przypominam sobie nigdy i bardzo się cieszę, że mogłam uczestniczyć w tym wydarzeniu. Brawa dla Państwa, wielkie ukłony.
Brawa, brawa. Jesteśmy do Państwa dyspozycji, jeżeli są jakieś pytania.
Czy pytanie już poza marszem, dzisiaj też drugi października, inauguracja.
To może na początku zróbmy do marszu, jeżeli ktoś ma jakieś pytania, a potem odpowiemy oczywiście na wszystkie pytania.
Jak zwykle do marszu nie ma pytań.
Więc proszę.
<laughs>
Wszystko już e, wyjaśnione, jeszcze na temat marszu. Dzisiaj drugi października, inauguracja roku akademickiego, też do pani poseł, do panów posłów. Pytanie o działanie i rolę ministra Czarnka, jego wpływ na edukację i na nau-, na szkolnictwo wyższe. Jak państwo go oceniacie?
Panie redaktorze, rola pana ministra Czarnka dla polskiej edukacji jest trudna, jeżeli chodzi o ten negatywny aspekt do opisania. Ten człowiek powinien zniknąć jak najszybciej z ministerstwa. On szkodzi polskiej edukacji, szkodzi przyszłości naszych, naszych dzieci. Wie pan, trochę ja z, in, z innej perspektywy. Ja jestem ojcem trójki mniejszych dzieci, jeszcze nie studentów. Oni, moje dzieci zaczynały szkołę pierwszego września. I ja wiem, jak wielkie spustoszenie w polskiej szkole zrobił pan minister Czarnek. Ja wiem, jak bardzo polska szkoła straciła na rządzie PiSu i na panu ministrze Czarnku. Wie pan, patrzę, jak bardzo, jak bardzo heroiczni są dzisiaj nauczyciele, którzy mimo takiego ministra, mimo braku jakiejkolwiek pomocy ze strony państwa, cały czas kontynuują swoją misję. Ale wiem, że piętnastego października my będziemy właśnie decydować o tym, czy będziemy mieli normalną edukację, czy nasze dzieci będą miały normalną przyszłość, czy nadal będziemy szli taką drogą tworzenia ze szkoły mm, rodzaju mm, fabryki klonów pana Czarnka. Na pewno się na to nie zgodzimy. piętnastego października będzie symboliczną, symbolicznym końcem Czarnka i pisizmu w polskiej edukacji.
A sam wpływ na, na szkolnictwo Już tutaj pan poseł mówił o, o trzech dzieciach.
O wszystkim mówiłem, ale...
Ale tutaj samo szkolnictwo mówił jeszcze na dzisiaj drugi października, początek roku, ale roku akademickiego.
No, epoka pana ministra Czarnka to epoka ciemności, również w polskiej nauce, to degradacja polskiej nauki. Niestety złamanie wszelkich standardów naukowych, jeśli chodzi o, nie wiem, ranking czasopism i punktowanie czasopism, jeśli chodzi o również doważenie poszczególnych uczelni, kierunków studiów. No, obserwujemy to, że polska nauka się cofa niestety pod rządka, rządami ministra Czarnka, mimo że mamy wielu wspaniałych naukowców, wielu młodych ludzi, którzy chcą, żeby polska nauka była na poziomie światowym. Niestety bardzo często wyjeżdżają za granicę i tam robią ogromne kariery, tam dokonują odkryć na, na miarę Nobla czy na, na miarę czata G P T, ale tutaj w Polsce wciąż, zwłaszcza pod rządami PiSu, który patrzy wstecz głównie, ogląda się za siebie, nie myśli o przyszłości, dla nich nieważna jest przyszłość, dla nich liczy się tylko władza i przeszłość. Również polska nauka, polskie uczelnie przeżywają pewien kryzys. Warunkiem rozwoju nauki jest wolność, wolność naukowa, możliwość prowadzenia badań naukowych, nieskrępowanych, no i finansowanie tych badań ze względu na jakość tych badań, a nie ze względu na ideologiczne założenie ministra. To musi się zmienić. Również sytuacja materialna studentów dzisiaj jest nie, nie do pozazdroszczenia. Wiemy, że, że dziś studenci chociażby w związku z sytuacją na rynku mieszkaniowym, miało być sto tysięcy mieszkań, miał być milion mieszkań. Z tych obietnic mieszkaniowych PiSu niewiele wyszło. Dziś studenci bardzo dużo muszą płacić za, za to, żeby móc studiować tam, gdzie chcą, za miejsce do zamieszkania. No to wszystko musi się zmienić. Mamy odpowiednie programy w tej sprawie. Nie wiem, czy dzisiaj jest miejsce na to, żeby mówić o programie szczegółowo, ale zarówno mieszkania na wynajem, dopłata do mieszkań na wynajem, to jest w programie Koalicji Obywatelskiej. Z całą pewnością ta sytuacja, ta możliwość swobodnego studiowania ze strony studentów będzie większa wtedy, kiedy rząd w Polsce będzie odpowiedzialny i będzie się zajmował przyszłością, a nie przeszłością.
Szanowni Państwo, jeżeli nie ma innych pytań, to ja jeszcze raz, jeżeli macie Państwo do marszu jakieś pytania, a jeżeli coś jeszcze byłoby niejasne albo chcielibyście uzyskać więcej informacji technicznych, to do pani dyrektor Moniki Krzepkowskiej, to ona była główną organizatorką tej imprezy, to ona była zgłaszającą marsz, i do pani Violetty Paprockiej, szefowej naszego sztabu. Serdecznie zapraszamy. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Brawa dla Was.
Słuchajcie, dzięki wielkie.